Tutaj możesz zobaczyć, jak apostoł Paweł zatwierdzał i cieszył się z ukamienowania Szczepana, pierwszego chrześcijańskiego męczennika. W tamtym momencie historii apostoł Paweł przysiągł ścigać chrześcijan. Jak człowiek, który prześladował wyznawców Chrystusa, mógł stać się apostołem? Historia apostoła Pawła, który ostatecznie stał się jednym z pierwszych chrześcijańskich misjonarzy, pokazuje, że żadne serce nie jest poza zasięgiem Boga. W tym filmie zobaczysz, jak Jezus spojrzał w oczy swojemu najgroźniejszemu wrogowi i uzdrowił jego duszę. Zbadamy, jak człowiek, który stał obok i zatwierdzał ukamienowanie męczennika Szczepana, niewinnego chrześcijanina, mógł zostać odkupiony. Człowiek, który wchodził do domów jeden po drugim, wyciągał stamtąd mężczyzn i braci, oddanych Jezusowi, oddając ich w ręce więzienia. Przeanalizujemy, jak przeszedł drogę od prześladowcy do chrześcijańskiego kaznodziei. Zostań do końca, aby odkryć największe osiągnięcia Pawła, który jest znany z ogromnej liczby miast, do których przyniósł Słowo Boże. W rzeczywistości jest znany jako apostoł, który najdalej rozprzestrzenił Bożą doktrynę. Zacznijmy od początku. Od czasu, kiedy prześladował naśladowców Jezusa, aby zrozumieć Jego głęboką przemianę. W starożytnym mieście Tars w Cylicji urodziło się dziecko przeznaczone do zmienienia biegu historii. Jego rodzice, pobożni Żydzi z pokolenia Beniamina, nadali mu imię Saul. Tars, położony na południu dzisiejszej Turcji, był prężnie rozwijającym się miastem na przecięciu głównych szlaków handlowych. Mimo że było to dobre środowisko, rodzice Pawła zdecydowali wysłać go do Jerozolimy na naukę, ponieważ mieli wobec niego wielkie oczekiwania. Święte miasto przywitało go, gdy uczeni gorliwie debatowali nad Torą pod przewodnictwem rabina Gamaliela. Paweł zanurzył się w studium pism i tradycji faryzejskich. Pewnego dnia Paweł znalazł się pośród narastających napięć w Jerozolimie. Nowa grupa, naśladowcy Jezusa, kwestionowała ustalone tradycje i głosiła, że Mesjasz już przyszedł. Paweł, gorliwy w swojej wierności prawu, uznał to za zagrożenie dla wiary swoich przodków i postanowił podjąć drastyczne działania przeciwko nim. W Dziejach Apostolskich siedmiu widzimy Pawła, obecnego przy ukamienowaniu Szczepana, oddanego wyznawcy Chrystusa. Kiedy rozpoczęto kamienowanie, świadkowie złożyli swoje płaszcze u stóp młodego mężczyzny o imieniu Saul.
Mimo że sam nie rzucał kamieni, Paweł zatwierdzał przemoc, wierząc, że broni prawdy. Jednak śmierć Szczepana tylko wzmocniła jego determinację. Dzieje osiem mówią, a Paweł tam był, wyrażając zgodę na jego śmierć. Tego dnia wybuchło wielkie prześladowanie Kościoła w Jerozolimie, a wszyscy poza apostołami rozproszyli się po regionach Judei i Samarii. Paweł ze swej strony rozpoczął niszczenie Kościoła. Chodząc od domu do domu, wyciągał stamtąd zarówno mężczyzn, jak i kobiety i wrzucał ich do więzienia. Ulice Jerozolimy były przepełnione grozą, gdy Paweł i jego towarzysze nieustannie ścigali chrześcijan. Rodziny rozdzierane, domy niszczone, a wspólnota wiary zmuszona uciekać, aby ratować życie. Tymczasem Saul wciąż siał mordercze groźby przeciwko uczniom Pana. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli znajdzie tam kogokolwiek należącego do drogi, mężczyzn czy kobiety, zabrać ich jako więźniów do Jerozolimy. Ale wtedy, w zdumiewającym zwrocie wydarzeń, Paweł zdecydował udać się do Damaszku. Damaszek był jednym z najstarszych miast świata, położonym na terenie dzisiejszej Syrii, w drodze do Damaszku z zamiarem uwięzienia kolejnych naśladowców Chrystusa. Paweł spotyka zmartwychwstałego Jezusa. Nagle pojawiło się światło z nieba i Paweł oślepł. Upadł na ziemię i usłyszał boski głos. Dzieje dziewięć mówią. Upadł na ziemię i usłyszał głos mówiący: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Kim jesteś, Panie? Zapytał Saul. Ja jestem Jezus, którego prześladujesz. W tym kluczowym momencie Paweł został oślepiony intensywnością światła i musiał być prowadzony za rękę do Damaszku przez swoich towarzyszy. Przez trzy dni pozostawał bez wzroku, nie jedząc ani nie pijąc niczego. Podczas ślepoty Pawła Jezus ukazał się we śnie uczniowi imieniem Ananiasz i polecił mu odwiedzić Pawła w domu, w którym przebywał. Pomimo obaw wynikających z reputacji Pawła jako prześladowcy chrześcijan, Ananiasz posłuchał. Ananiasz wszedł do domu, nałożył ręce na Saula i powiedział: Bracie Saulu, Pan Jezus, który ukazał ci się W drodze, gdy tu przychodziłeś, posłał mnie, abyś odzyskał wzrok i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast coś jak łuski opadło z oczu Saula i odzyskał wzrok, wstał i został ochrzczony. W tym momencie prześladowca stał się prześladowanym i Paweł zrozumiał, że walczył przeciwko samemu Bogu, któremu, jak sądził, służył. Od tej chwili Paweł stał się gorliwym, chrześcijańskim misjonarzem. Po swojej przemianie na drodze do Damaszku Paweł wyruszył w podróż, zarówno fizyczną, jak i duchową. W liście do Galatów jeden wyjawia: nie poszedłem od razu do Jerozolimy do tych, którzy byli apostołami przede mną, lecz udałem się do Arabii, a później wróciłem do Damaszku. Szczegóły jego pobytu w Arabii nie są wspomniane w piśmie, ale możemy wyobrazić sobie Pawła, który wciąż przetwarza głęboką zmianę w swoim życiu, szukając samotności w rozległej i surowej pustyni. Być może, jak Mojżesz i Eliasz przed nim. Paweł szuka Bożej obecności w ciszy natury, rozmyślając nad konsekwencjami swojego spotkania z Chrystusem oraz nad nowym celem, który teraz kieruje jego życiem. Po tym czasie refleksji Paweł wraca do Damaszku, miasta, gdzie rozpoczęła się jego przemiana. Znane ulice mają teraz dla niego inne znaczenie. Każdy zakręt i każda twarz przypomina o zdumiewającym zwrocie, jaki dokonał się w jego życiu. Następnie, pchany pragnieniem połączenia się ze wspólnotą wierzących, Paweł udaje się do Jerozolimy. Gala jeden mówi: po trzech latach udałem się do Jerozolimy, aby poznać Kefasa i przebywałem u niego piętnaście dni. Można wyobrazić sobie emocje, a nawet niepokój, które Paweł mógł czuć, gdy zbliżał się do świętego miasta. Jak przyjmą go ci, których wcześniej prześladował, czy uwierzą w autentyczność jego nawrócenia? W Jerozolimie Paweł spotyka się z Piotrem, głównym apostołem, i spędza z nim piętnaście dni. Dwaj mężczyźni, którzy odegrali tak odmienne role w historii wiary, siedzą razem, dzielą posiłki, opowieści i zagłębiają się w prawdy Ewangelii. Można sobie wyobrazić żywe dyskusje pełne pasji pytania oraz chwile śmiechu i braterskiej wspólnoty, gdy tworzą więź zdolną przekroczyć różnice ich przeszłości. Ten czas z Piotrem to nie tylko spotkanie umysłów, to także kluczowy krok w potwierdzeniu misji Pawła. Przyjmując go, Piotr uznaje Pawła za prawdziwego apostoła, kogoś wybranego i posłanego przez samego Chrystusa. Po pobycie w Jerozolimie Paweł czuje powołanie, by zanieść Ewangelię w nowe miejsca. Gala jeden mówi, następnie udałem się do Syrii i Cylicji. Paweł wyrusza w podróż, która zabiera go z powrotem na znajome wybrzeża jego ojczyzny, Cylicji oraz do żywych miast Syrii. Kiedy idzie brukowanymi ulicami, może wspominać swoje dzieciństwo i dawną gorliwość względem prawa, ale teraz, z nową perspektywą i odmienionym sercem, postrzega każde spotkanie jako szansę na podzielenie się przemieniającym poselstwem Chrystusa. Synagogi stają się jego platformą, a słowa płyną z pasją i przekonaniem, kiedy przedstawia pisma w nowym świetle. Niektórzy słuchają z zachwytem, inni ze sceptycyzmem, ale ziarno Ewangelii zostaje zasiane w wielu sercach. W miarę jak Paweł posługuje w tych regionach, jego reputacja rośnie. Dzieje jedenaście mówią, Barnaba udał się do Tarsu, aby odszukać Saula, a kiedy go znalazł, przyprowadził go do Antiochii. Przez cały rok Barnaba i Saul spotykali się z Kościołem i nauczali wielką liczbę ludzi. Barnaba, szanowany lider Kościoła, dostrzega w Pawle cennego współpracownika. Razem udają się do Antiochii, tętniącej życiem metropolii w sercu Syrii. Miasto, będące tyglem kultury i religii, oferuje zarówno wyzwania, jak i możliwości dla młodej wiary. Przez cały rok Paweł i Barnaba zanurzają się w życie wspólnoty wierzących w Antiochii. Dzień po dniu spotykają się z Kościołem, uczą, zachęcają i prowadzą. Można wyobrazić sobie długie godziny studiów, żywych debat i gorących modlitw, kiedy wspólnie pracują nad umocnieniem i rozwojem tej dynamicznej wspólnoty wiary. To właśnie tutaj, w Antiochii, naśladowcy Jezusa po raz pierwszy zostają nazwani chrześcijanami. Ta nazwa, być może nadana im przez otoczenie, staje się odznaką honoru, odzwierciedleniem wpływu, jaki ta wspólnota wywiera na miasto. Po owocnym roku posługi w Antiochii, Paweł i Barnaba zostają wyznaczeni przez Kościół do nowego, ekscytującego rozdziału ich drogi wiary. Dzieje trzynaste mówią, kiedy oddawali cześć Panu i pościli, Duch Święty powiedział: odłączcie mi Barnabę i Saula do dzieła, do którego ich powołałem. Po poście i modlitwie nałożyli na nich ręce i wyprawili ich w drogę.
Z błogosławieństwem wspólnoty i prowadzeniem Ducha Świętego Paweł i Barnaba wyruszają w swoją pierwszą podróż misyjną. Ich pierwszym przystankiem jest wyspa Cypr, ojczyzna Barnaby, podczas rejsu przez lśniące Morze Śródziemne być może zastanawiają się nad niepewnościami i możliwościami, które ich czekają. Na Cyprze głoszą w synagogach, dzieląc się przesłaniem Chrystusa z pasją i przekonaniem. W Pafos spotykają czarownika i fałszywego proroka imieniem Bar-Jezus. W potężnej demonstracji Bożej mocy Paweł konfrontuje go i tymczasowo oślepia, co prowadzi prokonsula Sergiusza Paula do wiary w Ewangelię. Z Cypru wypływają do Azji Mniejszej, docierają do Perge w Pamfilii, na terenie dzisiejszej Turcji. Tam Jan Marek, który im towarzyszył, decyduje wrócić do Jerozolimy. Decyzja ta później wywoła napięcie między Pawłem a Barnabą. Kontynuując swoją podróż, docierają do Antiochii Pizydyjskiej, gdzie Paweł wygłasza poruszające kazanie w synagodze, przedstawiając historię Izraela i ogłaszając Jezusa obiecanym Mesjaszem. Niektórzy przyjmują to przesłanie z radością, inni zdecydowanie mu się sprzeciwiają, w końcu wypędzając Pawła i Barnabę z miasta. Mimo oporu kontynuują swoją misję, podróżując do Ikonium, Listry i Derbe. W każdym z tych miast odważnie głoszą, dokonują cudów i zakładają wspólnoty wierzących, jednak napotykają też niebezpieczeństwa. W Ikonium dochodzi do próby ukamienowania, a w Listrze Paweł zostaje rzeczywiście ukamienowany, lecz w cudowny sposób. Odzyskuje życie po zakończeniu pierwszego cyklu misyjnego. Paweł i Barnaba wracają do Antiochii, gdzie opowiadają o wszystkim, czego Bóg dokonał przez nich i jak otworzył drzwi wiary dla pogan. Słowo poganin oznacza tych, którzy nie są Żydami. Wkrótce jednak pojawia się spór, czy nawróceni poganie muszą być obrzezani i przestrzegać prawa mojżeszowego. Aby rozwiązać tę kwestię, Paweł i Barnaba udają się do Jerozolimy na to, co później zostanie nazwane Soborem Jerozolimskim. Po burzliwych dyskusjach prowadzonych pod natchnieniem Ducha Świętego, przywódcy Kościoła zgadzają się, że poganie nie muszą dźwigać ciężaru prawa. To oznaczało, że osoby nieżydowskiego pochodzenia nie muszą przestrzegać złożonych żydowskich przepisów, aby stać się chrześcijanami. Był to przełomowy moment w rozwoju Ewangelii poza granice judaizmu. Otworzył drogę dla milionów ludzi, którzy mogli przyjąć wiarę w Jezusa bez bycia odrzucanymi i prześladowanymi. Po Soborze Jerozolimskim Paweł czuje powołanie do rozpoczęcia kolejnej podróży misyjnej. Ale pojawia się spór między nim a Barnabą, dotyczący Jana Marka, co prowadzi do ich rozdzielenia. Jak opisują Dzieje piętnaście, Paweł wybiera na nowego towarzysza Silasa i razem wyruszają na drugą podróż, misyjną. Podróżują lądem przez Syrię i Cylicję, docierają do Derbe i Listry, gdzie dołącza do nich młody uczeń, Tymoteusz. Prowadzeni przez Ducha Świętego, przemierzają Frygię i Galację, aż docierają do Troady, gdzie Paweł ma wizję Macedończyka, który błaga o pomoc. Odpowiadając na to wezwanie, wypływają do Macedonii i docierają do Filipi, dzisiejszej Grecji. Tam spotykają Lidię, handlarkę purpurą, która zostaje pierwszą europejską chrześcijanką. Jednak wkrótce stawiają czoła oporowi. Zostają ubiczowani i uwięzieni. Po tym jak Paweł uwalnia młodą niewolnicę z ducha wróżbiarskiego w potężnym akcie Bożej opatrzności. Trzęsienie ziemi wstrząsa fundamentami więzienia, co prowadzi do nawrócenia strażnika i jego rodziny. Z Filipi podróżują do Tesaloniki, gdzie Paweł głosi w synagodze przez trzy szabaty. Niektórzy wierzą, inni podburzają tłum i zmuszają ich do opuszczenia miasta. W Berei znajdują bardziej otwarte umysły. Mieszkańcy codziennie badają pisma, by sprawdzić prawdziwość słów Pawła. Ale wkrótce jego przeciwnicy z Tesaloniki docierają i tam, zmuszając Pawła do odejścia. Paweł udaje się sam do Aten, intelektualnego centrum greckiego świata. Na Areopagu prowadzi dyskusję z epikurejskimi i stoickimi filozofami, umiejętnie dostosowując swoje przesłanie do ich światopoglądu. Następnie przybywa do Koryntu, gdzie spędza półtora roku, pracując jako wytwórca namiotów z Akwilą i Pryscyllą oraz głosząc w synagodze. Pomimo oporu wielu Koryntian, nawraca się i przyjmuje wiarę. Po krótkiej podróży do Jerozolimy i Antiochii Paweł wyrusza na trzecią wyprawę misyjną, przemierza Galację i Frygię i dociera do Efezu, leżącego na terenie dzisiejszej Turcji, gdzie spędza ponad dwa lata. Tam dokonuje niezwykłych cudów i konfrontuje praktyków magii, co prowadzi do potężnego przebudzenia, które wstrząsa miastem. Z Efezu wyrusza do Macedonii i Grecji, umacnia uczniów i zbiera wsparcie dla wierzących w Jerozolimie. W Troadzie młodzieniec imieniem Eutychus spada z okna podczas długiego kazania Pawła, lecz zostaje cudownie przywrócony do życia. Gdy Paweł przygotowuje się do powrotu do Jerozolimy, spotyka się ze starszymi z Efezu w Milecie i wygłasza poruszające pożegnalne przemówienie, ostrzegając ich przed nadchodzącymi trudnościami. Po zakończeniu trzeciej podróży Paweł przybywa do Jerozolimy, gdzie zostaje serdecznie powitany przez wierzących. Jednak szybko staje w obliczu oskarżeń ze strony Żydów z Azji, którzy twierdzą, że naucza przeciwko prawu mojżeszowemu i zbezcześcił świątynię, wprowadzając do niej pogan. W obliczu rozwścieczonego tłumu Paweł zostaje aresztowany przez rzymskie władze. W odważnym geście przemawia do tłumu ze schodów twierdzy, opowiadając historię swojego nawrócenia. Lecz gdy wspomina o swoim posłaniu do pogan, tłum ponownie wybucha gniewem. Dzięki swojemu rzymskiemu obywatelstwu Paweł unika biczowania i zostaje przesłuchany przez Sanhedryn. Jego słowa o nadziei na zmartwychwstanie wywołują gwałtowną sprzeczkę między faryzeuszami a saduceuszami. Gdy ujawniony zostaje spisek na jego życie, Paweł zostaje przewieziony pod silną eskortą do Cezarei, aby stanąć przed prokuratorem Feliksem. Tam, mimo gorących przemówień Pawła, Feliks odkłada sprawę, mając nadzieję na otrzymanie łapówki. Jak opisują Dzieje dwadzieścia cztery, Paweł pozostaje w areszcie domowym przez dwa lata, odważnie głosząc wszystkim, którzy go odwiedzają. Kiedy Feliksa zastępuje Festus, żydowscy przywódcy ponownie wznoszą oskarżenia przeciwko Pawłowi. W odpowiedzi Paweł odwołuje się do cesarza, korzystając ze swojego prawa rzymskiego obywatela. Zanim jednak zostanie wysłany do Rzymu, ma możliwość przedstawienia swojej sprawy królowi Agryppie i jego siostrze Berenice, którzy ostatecznie uznają jego niewinność. Podróż Pawła do Rzymu pełna jest niebezpieczeństw. Wyruszają zbyt późno w sezonie, a statek wkrótce wpada w gwałtowne wichry i ostatecznie rozbija się u wybrzeży Malty. Paweł, który wcześniej ostrzegał przed tym zagrożeniem, przejmuje rolę przywódcy, zachęcając załogę i pasażerów. Na Malcie Pawła ukąsi żmija, gdy zbiera drewno na ognisko, ale on pozostaje nietknięty, ku zdumieniu mieszkańców wyspy, którzy najpierw biorą go za mordercę, a potem za Boga. Uzdrawia też ojca Publiusza, głównego urzędnika wyspy, a także wielu innych chorych.
Gdy w końcu docierają do Rzymu, Paweł zostaje umieszczony w areszcie domowym, lecz pozwala mu się mieszkać we własnym, wynajętym domu, pod strażą żołnierza. Tam, wierny swojemu powołaniu, aż do samego końca, Paweł zaprasza lokalnych przywódców żydowskich. Od rana do wieczora głosi im o Jezusie. Niektórzy wierzą, inni odrzucają przesłanie. Przez pełne dwa lata Paweł pozostaje w tym stanie. Jak napisano w Dziejach dwadzieścia osiem, głosił Królestwo Boże i nauczał o Panu Jezusie Chrystusie z całą odwagą i bez przeszkód. Można sobie wyobrazić nieprzerwany strumień ludzi wchodzących do jego domu, wierzących, którzy szukają zachęty, ciekawych, którzy słyszą Ewangelię po raz pierwszy, a nawet żołnierzy, którzy go pilnują, poruszonych mocą jego słów. W tym okresie Paweł pisze prawdopodobnie swoje listy więzienne, list do Efezjan, Filipian, Kolosan i Filemona, pełne głębokiej duchowej mądrości i niewysłowionej radości, pomimo trudnych okoliczności, choć biblijny zapis życia Pawła kończy się w tym miejscu. Tradycja mówi, że został ostatecznie uwolniony i rozpoczął czwartą podróż misyjną. Niektórzy uczeni wierzą, że dotarł aż do Hiszpanii, spełniając pragnienie wyrażone w liście do Rzymian piętnastego. Inni sugerują, że odwiedził ponownie kościoły na wschodzie, które założył podczas swoich wcześniejszych wypraw. Wydaje się jednak, że został ponownie aresztowany i przewieziony z powrotem do Rzymu. Tym razem, według tradycji, nie był trzymany w prywatnym domu, lecz w podziemnym lochu, w tym ciemnym i zimnym miejscu. Paweł wie, że jego koniec jest bliski. W drugim liście do Tymoteusza, prawdopodobnie napisanym w tym okresie, pisze: albowiem ja już jestem wylewany, jak ofiara z płynu, a czas mojego odejścia nadchodzi, pomimo samotności i cierpienia swojego uwięzienia Paweł pozostaje wierny aż do końca. Według tradycji tragedia ma miejsce między rokiem sześćdziesiątym czwartym a sześćdziesiątym ósmym naszej ery zapanowania cesarza Nerona. Paweł zostaje wyprowadzony poza mury Rzymu i tam, ścięty mieczem, jako obywatel rzymski, zostaje oszczędzony okrutnej śmierci przez ukrzyżowanie losu, który jego Pan wycierpiał przed nim.
Historia Pawła jest świadectwem przemieniającej mocy, Bożej łaski oraz niezłomnej odwagi tych, którzy całkowicie oddają się Chrystusowi. Od zakurzonych dróg Jego wypraw misyjnych po samotność ostatniej celi, Paweł ukazuje, co znaczy żyć i umrzeć dla Ewangelii. Jego dziedzictwo żyje nie tylko na kartach Pisma, lecz również w niezliczonych życiach, które zostały przemienione przez przesłanie, które głosił z taką gorliwością, jak sam napisał. Dlatego też znoszę te cierpienia, ale nie wstydzę się, bo wiem, komu uwierzyłem. I jestem pewien, że On ma moc strzec tego, co Mu powierzyłem, aż do owego dnia. Druga Tymoteusza jeden dwanaście. Opowieść o apostołu Pawle jest przede wszystkim historią przemiany, walki i wytrwałości. W Biblii wytrwałość i przemiana są symbolizowane liczbą czterdziestą. Liczba ta pojawia się ponad dwieście razy w piśmie, a jednak jej znaczenie pozostaje tajemnicze. Zalecam obejrzenie kolejnego filmu, który wyjaśnia, co symbolizuje liczba czterdzieści i jak możesz zastosować jej znaczenie w swoim codziennym życiu. W Biblii wytrwałość i przemiana są symbolem drogi duchowego wzrostu. Liczba czterdzieści, pojawiająca się w pismach ponad dwieście razy, niesie ze sobą tajemnicę procesu, próby i odrodzenia. Jeśli chcesz zrozumieć jej rzeczywiste znaczenie oraz odkryć, jak tę biblijną mądrość możesz zastosować w swoim codziennym życiu, obejrzyj kolejny film, który szczegółowo wyjaśnia symbolikę liczby czterdzieści i pokazuje, jak może ona prowadzić cię w twojej własnej duchowej przemianie.